Drugi rekreacyjny rajd pieszo-rowerowy z Wielunia do Praszki szlakiem wieluńskiej kolejki wąskotorowej odbył się przy pięknej, momentami wręcz upalnej pogodzie. Wszyscy ci, którzy zapisali się na rajd do 1 czerwca, otrzymali od organizatorów znaczek rajdowy, kupon na napój i posiłek. Zapewniono również transport dla osób, które przy zapisie zadeklarowały taką potrzebę, a mowa tu o biegaczach i kijkarzach. Start miał miejsce punktualnie w samo południe przy dawnym dworcu wąskotorowym na ulicy Sybiraków.
Pewnie słyszeliście, że no, chcemy tą, przynajmniej na terenie naszej gminy, przez teren naszej gminy chcemy zrobić i mamy już zaprojektowany ten szlak w takiej no, dobrej technicznie formule, jakości, aby zarówno ci, którzy będą chcieli jeździć na rowerach, ci, którzy na deskach, czy ci, którzy spacerować na prawda, z kijami, żeby mieli dla siebie dobre warunki, bezpieczne przede wszystkim, też na łonie natury, blisko pól, blisko lasów, tak żeby to wszystkim było miło, sympatycznie i rekreacyjnie.
Rowerzyści, kijkarze, ale też miłośnicy jazdy konnej przemierzyli rajd trasą z Wielunia przez Turów, Chotów, Mogrsko, Komorniki, Ożarów, Aleksandrów, Rowale do Praszki. Nie zabrakło wielu atrakcji. W Ożarowie podczas pikniku w gospodarstwie agroturystycznym zorganizowano ognisko z kiełbaskami. Była też gimnastyka seniora i tańce ludowe w wykonaniu zespołu Promyk z Komornik.
La rumba buena se prendió. De carnavales vengo yo.
Todo el mundo mirando, let's go. Esto huele a carnaval. Vente conmigo a danzar. Mueve tu cuerpo sin parar. Everybody dancing, dancing, let's go, let's go.
Jump, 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 jump in the party, jump in the party, jump, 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 jump in the party, jump in the party, jump, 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 jump in the party, jump in the party, jump, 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 jump in the party.
All my memories, Around her, miner's lady, stranger to blue water, dark and dusty, painted on the sky, misty taste of moonshine, teardrops in my eye. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads.
Sympatyczna zabawa trwała praktycznie przez cały dzień. Warto przy tej okazji dodać, że ów szlak śladem kolejki wąskotorowej będzie modernizowany, o czym mówiono m.in. na jednej z ostatniej sesji Rady Miejskiej, podczas której podjęto uchwałę w sprawie zawarcia porozumienia z gminą Mokrsko dotyczącego właśnie rewitalizacji owego szlaku.
Do 10 czerwca są przyjmowane wnioski w ramach rozwoju gospodarki turystycznej w Urzędzie Marszałkowskim. I my chcemy złożyć wniosek na dofinansowanie budowy trasy szlaku rowerowo-konno-pieszego po byłej kolejce wąskotorowej. I wyższą punktację będziemy mieć, jeżeli będzie zawarta umowa partnerska z gminą sąsiednią, czyli z gminą Mokrsko, przez którą ten szlak wiedzie do Praszki.
Późno, ale dobrze, że ta uchwała wchodzi, ze względu na to, że nawet jak ktoś przebywa czy jeździ do Praszki, to widać, że w Praszce jest bardzo fajnie zrobione już ten, także my będziemy dalej dojeżdżać, pewnie razem łączyć się z Praszką, tak to mam rozumieć, prawda? Także bardzo dobra uchwała i jestem za i również wydaje mi się, że ta integracja jest nam na dzień dzisiejszy bardzo, bardzo potrzebna. Dziękuję.
Najważniejsze jest bezpieczeństwo rowerzystów i taka piękna ścieżka rowerowa, czy też szlak super jest inicjatywą.
Musimy całość tego projektu robić troszkę w pośpiechu, troszkę po omacku. Na szczęście jedna rzecz dla nas jest niezwykle korzystna, czyli to, że mamy prawo własności gruntów wszystkich, które są po tej kolejce wąskotorowej. I to jest dla nas najważniejsza rzecz, że nie musimy żadnych gruntów dokupywać, wykupywać, tylko to jest, tak powiem, nasz teren.
Uchwałę podjęto większością głosów za, a dłuższa relacja z drugiego rekreacyjnego rajdu pieszo-rowerowego z Wielunia do Praszki szlakiem wieluńskiej kolejki wąskotorowej do zobaczenia w kulturalnej TVC. Polecamy.